I raz jeszcze Pekin, i raz jeszcze Leszek Ślazyk, i raz jeszcze Chiny według Leszka Ślazyka. A dzisiaj z miejsca, które również spowodowało, że moja biedna głowa musi teraz być w czapce, ponieważ pękła i, a, i bez czapki byłoby to niemiłe estetycznie dla wszystkich Państwa. To, co widać za mną w tej chwili, a mam nadzieję, że słychać to, co mówię, bo tutaj hula wiatr. To jest jeden z wielu um, placy, nie wiem jak to inaczej nazwać, takich atriów pomiędzy budynkami jednej z wielu sekcji takiego kompleksu biurowego firmy J D kropka com. Firma J D kropka com, mało komu w Polsce cokolwiek mówi ta nazwa. J D kropka com to jest jeden z chińskich gigantów e-commerce i gigantów logistyki. Firma, która od niedawna funkcjonuje również w Polsce. No i właśnie, dzisiaj przeprowadziliśmy taki eksperyment. Zamówiłem przez aplikację J D kropka com taki mały adapter, przełączkę do gniazdka, ponieważ w Chinach gniazdka są różne od gniazdek europejskich, a to powoduje, że nie mamy no, kompatybilnych wtyczek w naszych urządzeniach elektrycznych z gniazdkami w Chinach. Ja takie przełączki oczywiście mam w, w domu, tylko że je mam w domu, który jest osiem tysięcy kilometrów stąd, nie zabrałem, zapomniałem. Podejrzewam, że również paru innych rzeczy nie zabrałem. No i zamówiliśmy taką e, wtyczkę, taką przełączkę wartą wszystkiego czternaście juanów. No i się okazało, że ta wtyczka była u mnie w hotelu w ciągu trzydziestu minut, a wszystko dzieje się w mieście, w którym mieszka dwadzieścia pięć milionów ludzi. Natomiast J D kropka com, byliśmy tam w magazynie, żeby zobaczyć, jak te przesyłki podróżują od momentu zamówienia do momentu sortowania i przekazania kurierowi.
Jedna sortownia, średnia dzienna paczek to jest pięćset tysięcy, w chwilach szczytowych siedemset osiemset tysięcy przesyłek dziennie, a to jest dookoła też z tyłu za mną kolejny budynek i kolejny budynek. To jest centrala firmy J D kropka com. Tutaj pracuje w tej chwili czterdzieści tysięcy osób. czterdzieści tysięcy osób pracuje, no, w centrali tej firmy. W sumie pracuje w tej firmie kilkaset tysięcy osób, a to dlatego, że firma jest no, w, firmą przede wszystkim działającą w Chinach na dużą skalę. Mają mnóstwo róż-, różnego rodzaju serwisów zaskakujących. Taki jeden z serwisów, który mnie zmiażdżył, to jest serwis szczególnie powiązany z lekarstwami. On się nazywa serwis pół godziny. Czyli a, chcemy jakieś lekarstwo, a, w, sprawdzamy w aplikacji, czy przede wszystkim online możemy to lekarstwo kupić, bo nawet jeżeli mamy receptę elektroniczną, to nie wszystkie le-, lekarstwa można kupić online, ale jeżeli można kupić online, to w tej aplikacji mamy informację, w ile minut dostarczy nam kurier lekarstwo, które kupimy w danym momencie. I to są no, takie liczby od kilkunastu minut do powiedzmy pół godziny, trzydziestu pięciu minut czasami. A, i to jest jedna z usług, jeden z wielu serwisów, które J D kropka com oferuje. No, dzisiaj tutaj tematem dnia jest to, że szef w tej firmy, pan Liu, on to od czasu do czasu robi. W poniedziałek, u nas to był wielki poniedziałek, w poniedziałek wsiadł na motorower i osobiście dostarczył randomowemu mieszkańcowi Pekinu dostawę jedzenia, bo on to robi od czasu do czasu, między innymi po to, żeby sprawdzić, jak funkcjonuje firma od środka, jak pracują pracownicy, w jakich warunkach, z czym muszą się borykać, jak reagują klienci i tak dalej, i tak dalej. No, on jest oczywiście celebrytą, postacią rozpoznawalną tutaj, więc człowiek, który powitał go w swoich drzwiach w jednym z mieszkań w Pekinie, natychmiast go rozpoznał. Wykonano selfie. To selfie jest w tej chwili wiralem w Chinach.
No to jest facet, który takich miliarderów jak Donald Trump po prostu wciąga nosem, a działa zupełnie inaczej. Tam z tyłu nie wiem, czy będzie widać takie to, to niebieskie takie. To jest gigantyczny kompleks nowych budynków, a taki jest pomysł pana Liu, że wszyscy młodzi pracownicy, którzy przyjadą do Pekinu, no oczywiście przede wszystkim talenty, ale ludzie, którzy przyjadą do Pekinu i zaczną tutaj a, swoją karierę, będą stawiać pierwsze kroki, to właśnie w tamtych budynkach będą mieli mm, e, mieszkania na start. Mieszkania w Pekinie są potwornie drogie, czy wynajmowane, czy kupowane. No, kupowanych w ogóle nie ma co gadać. Natomiast e, no, tam powstają w tej chwili e, domy mieszkalne, tam też powstanie wielkie centrum opieki nad dziećmi od żłobka po przedszkole, bo tu się też dba o to, żeby panie miały jak najwięcej dzieci i żeby miały ogromny komfort, jeżeli chodzi o dzieci posiadanie, zwłaszcza w tym okresie żłobkowo-przedszkolnym. Ludzie w J D kropka com zarabiają więcej niż przeciętni pracownicy na podobnych stanowiskach w Pekinie. W magazynie, w którym byliśmy dzisiaj, którego niestety nie wolno było filmować, musieliśmy oddać wszystko, łącznie z obrączkami, okularami, z wszystkim. Tam przeciętna płaca miesięczna to jest około osiem tysięcy juanów, czyli to jest no, granica cztery do czterech i pół tysiąca złotych. Mówimy o pracowniku fizycznym w magazynie, przy czym ta praca fizyczna naprawdę nie jest pracą jakąś ciężką, a to dlatego, że <laughs> wszystkie operacje zasadnicze wykonują tak naprawdę maszyny i roboty. No i ci ludzie, jeżeli są spoza Pekinu, mają mieszkanie za darmo. Jedliśmy dzisiaj w kantynie bardzo, bardzo przyzwoite jedzenie, bardzo rozmaite przede wszystkim. No i jedzenie w tej kantynie, taka porcja duża obiadowa, a, z kurczakiem, z rybą, z warzywami, no co kto chce, dwanaście piętnaście juanów, czyli dajmy na to sześć, no maksymalnie osiem złotych za solidny obiad. No, w Polsce to się zdarza w, w stołówkach sejmowych, natomiast na pewno nie w knajpach, w których stołujemy się w tak zwanych przerwach lunchowych.
No dużo, dużo historii, dużo wrażeń. Przede wszystkim to będę pokazywał za chwilę na zdjęciach. Przede wszystkim wrażenie robi skala. Skala w, no, w, w każdym wymiarze. Raz, że skala taka, gdzie firma tylko w jednej sortowni przerzuca w ciągu jednej doby pół miliona paczek, tak? W ciągu jednej doby. A tych sortowni ma w samym Pekinie kilka. Skala tego centrum biurowego, gdzie pracuje czterdzieści tysięcy ludzi. No i też takie moje wrażenie, miałem okazję spotkać się, bo nagrywaliśmy rozmowę z ludźmi zajmującymi się Europą. Mm, zupełnie inny styl. Znaczy zero garniturów, zero takiej sztywnej formy. No kurczę, już po raz kolejny powiedziałem tutaj, że bardzo chętnie zaproponuję jakiemuś starszemu małżeństwu, żeby mnie wzięło i adoptowało. A, no i to wszystko jeszcze jest podszyte takim przeświadczeniem, że to, co się tutaj robi, jednak ma sens. Po prostu. Bo jest ta, ta, ta siła, jest, no ta siła wynika też z osobowości um, szefa. Ten szef jest człowiekiem, który pochodzi ze wsi. Ja o nim kiedyś pisałem, kiedyś, jakieś kilka tygodni temu o nim pisałem, a kiedyś o nim mówiłem. To jest dokładnie człowiek, który na przełomie osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych latach, o, na przełomie osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych lat, a, zdawszy egzamin Gaokao, a najlepiej w historii, pamiętanej historii wsi w prowincji Zhejiang, hmm, miał się udać na studia, mógł się udać na studia, tylko że jednocześnie nie mógł, bo jego rodzina była tak beznadziejnie biedna, że nie było ich stać na to, żeby wysłać syna kilkaset kilometrów od domu do, bodajże do Hangzhou na te, na te studia. Złożyła się wieś, a w zależności od wersji, bo dzisiaj słyszałem wersję, że zebrano na tej wiejskiej zbiórce siedemdziesiąt sześć jajek. Ja pamiętałem opowieść o siedemdziesięciu dwóch jajkach, ale osiemdziesiąte lata, dziewięćdziesiąte lata. Facet ma jechać na studia, ale nie ma kasy. No to wieś się zebrała, zebrali tam kilkaset złotych wszystkiego. To też pokazuje poziom, tak? U nas lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte i Chiny lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte.
Wieś, w której mieszkało wtedy około tysiąca osób, zbiera kilkaset złotych i siedemdziesiąt plus jajek jako ten majątek. I e, mija trzydzieści lat i ten sam człowiek odpłaca w tej chwili między innymi tym, że e, no właśnie, czym? To jest e, powiązane z tym zdjęciem, o którym mówiłem, tym zdjęciem, gdzie się okazało, że on od czasu do czasu e, występuje jako kurier, a to dlatego, że firma J D kropka com wchodzi w tej chwili w biznes bardzo popularny tutaj w Chinach, biznes polegający na dostarczaniu gotowego jedzenia. Liderem tego rynku jest firma Meituan. Natomiast no, J D kropka com wchodzi na ten rynek. To też swego rodzaju akcja promocyjna oczywiście. Zaznaczenie, że J D kropka com też jest zainteresowane tym rynkiem. Ale to, co podkreśla pan Liu, czyli oni wchodzą w ten rynek dostaw jedzenia, ale wchodzą na takiej zasadzie, że swoją marżę kalkulują najwyżej na wysokości pięciu procent, bo inne firmy tutaj działające na tym rynku operują od pięciu procent aż do czasami dwudziestu paru, więc oni nie będą przekraczać, jeżeli chodzi o swoją marżę, tego progu pięciu procent, bo dlaczego? Bo chcą, żeby jak najwięcej kasy szło z jednej strony do ludzi, którzy przygotowują jedzenie, a z drugiej strony do kurierów. Co więcej, on proponuje kurierom, i to jest duża rzecz, jeżeli chodzi o, o, o rynek chiński, rynek pracy, on proponuje kurierom układ, w którym mają umowę o pracę, nie kontrakt, tylko umowę o pracę, ubezpieczenie socjalne, ubezpieczenie od wypadków. No tutaj akurat w kurierce to jest bardzo częsta historia, no bo kurierzy wszyscy poruszają się głównie skuterami w niezwykle zatłoczonych miastach i e, też e, Housing Fund jest coś takiego. To jest ten fundusz mieszkaniowy, on jest standardem, jeżeli chodzi o wynagrodzenie oficjalne w Chinach, ale w J D kropka com ma być to po prostu wyższy, wyższy poziom tego funduszu mieszkaniowego, który jest płacony po części przez pracodawcę. No więc facet po prostu no, wymyślił, jak przyciągać do siebie ludzi, a jak sprawiać, że również ci klienci ostatecznie będą patrzeć trochę lepszym okiem na, na usługi. No, no i właśnie jeszcze kwestia, kwestia tych magazynów. Tam pracują ludzie oczywiście z miejscowości spoza Pekinu, gdzieś z prowincji, zarabiają tą średnią w osiem tysięcy juanów, ale no, mają na przykład te obiady po, po dwanaście piętnaście juanów. Ale co więcej, na przykład jeżeli decydują się mieszkać na terenie zakładu, są takie hotele robotnicze, no to tam to mieszkanie jest gratis. To nie są warunki fenomenalne, ale gratis. Więc no, właśnie. Więc no. I cóż ja mogę Państwu jeszcze więcej powiedzieć? Nic nie powiem, będę teraz pokazywał zdjęcia i skręcę kilka jeszcze obrazków tutaj, zanim odjedziemy, bo to mój ostatni dzień w Pekinie. Jutro powinienem już być w Szanghaju. Zatem ja się kłaniam. Do miłego usłyszenia i do zobaczenia. A no i polecam się uwadze. I jak mówią tutaj, cejcie cełe.
No i tak dodam jeszcze raz od siebie, a inwestycja wynosiła kilkaset złotych i siedemdziesiąt dwa albo siedemdziesiąt sześć jajek. Pan Liu co roku odwiedza swoją wieś i tak jak może dziękuję mieszkańcom za niegdysiejsze wsparcie.